Dzikami fascynuję się od zawsze. Są ludzie, którzy dzików się boją, a to jest tak niesprawiedliwe, ponieważ dziki są niezwykle przyjaznymi, cudownymi istotami, które rodzinę cenią ponad wszystko i które są w stanie poświęcić własne życie w obronie dzieci, w obronie swoich krewnych. Nie ma bardziej towarzyskiego zwierzęcia i gadatliwego w lesie jak dzik. Dzik łazi wszędzie i ciągle gada. I to nie jest jakiś zwykły kwik, nie jest to chrząkanie. To jest tak złożone i tak wyraziste, że musi to być rodzaj prostego języka. Ja się dziwię, że jeszcze tego nie zbadano, ponieważ one potrafią sobie przekazywać na pewno wiele ważnych informacji. Nie są tylko to informacje takie, uważaj, niebezpieczeństwo, głośne chrząknięcie, ale też pretensje czy jakieś własne animozje potrafią równie dobrze powiedzieć. Mówię powiedzieć, bo według mnie to cały czas jest mowa. Jeżeli spotkamy dzika w lesie, proszę, nie bójmy się. On nie zrobi nam krzywdy. Owszem, locha może do nas wystartować, biec w naszym kierunku cała taka zjeżona, ale ona przebiegnie 4 metry, 5 metrów i zatrzyma się, licząc na to, że my się przestraszymy. To jest taki pokaz siły, a nie czysta agresja. Wtedy wystarczy oddalić się. Jeżeli zobaczymy dzika, to też nie starajmy się go zaskakiwać. Czyli jak on jest skoncentrowany, sobie tam buchtuje w tej ziemi, zjada jakieś larwy albo nasiona, to chrząknijmy, zacznijmy głośno rozmawiać, żeby on wiedział, że my się zbliżamy. Wtedy, jeżeli nie jest zaskoczony, spokojnie sobie odejdzie. Możemy też go obserwować, ponieważ warto na niego zwrócić uwagę, dlatego że jest to niezwykłe zwierzę, zarówno pod względem inteligencji, jak i przystosowań. On ma kopyta, ma ryjek. Końcówka tego ryjka, tak zwany gwizd, to jest taki jak piłka kauczukowa. Jak weźmiecie go w rękę, to jest taki niesamowicie elastyczny i jednocześnie twardy. Dlatego też mój apel, by nie wyrzucać śmieci do lasów, zwłaszcza potłuczonego szkła. To mogą być rzeczy, które ładnie pachną i dzik wtedy buchtując w tym miejscu kaleczy sobie nos, a to się bardzo trudno goi, ponieważ on tym nosem ciągle pracuje. To jest narzędzie pracy dzika. I proszę mi wierzyć, to co dzieje się w tej chwili z dzikami, czyli to wielkie zabijanie od lat tego gatunku jest bardzo niekorzystne dla całego środowiska. Rolnicy nienawidzą dzików, ponieważ dziki czynią szkody na polach. Ale w lesie dziki są zbawieniem lasu, są czymś niezwykle istotnym dla zdrowotności wszystkich drzew dookoła. One spulchniają glebę, to raz.
Zjadają 98% szkodników drzew, które zimują w ściółce. Na przykład strzygonia chojnówka jest zupełnie eliminowana przez dziki i widać to, idąc jesienią przez las, gdy wokół sosen są takie zbuchtowane kołnierze, czyli taki szalik jak gdyby wokół każdego pnia jest zbuchtowane, to znaczy, że dzik tam szukał właśnie strzygoni chojnówki, najprawdopodobniej ją znalazł. I one w lesie są tylko dobrem. Zjadają myszy, które przynoszą kleszcze. Mają jedynie korzystny wpływ na las. To jest 1/3 Polski. Ten las musi trwać, musi być zdrowy, a głównie dzięki dzikom to zdrowie on utrzymuje. I ta krucha równowaga w przyrodzie jest bardzo łatwa do zaburzenia. Każde zwierzę, które żyje, jest ważne, jest istotne i ma prawo do życia, tak samo jak my. Nie możemy my, ludzie, jako gatunek, wyniszczać innego gatunku tylko dlatego, że on nam się nie podoba. Proszę spojrzeć na te pasiaczki, ile one mają życia i takiej radości życia w sobie. Biegają, gonią się. Ja to nazywam dziczym berkiem, ponieważ tylko dziki znają zasady tej gonitwy. Każdy goni każdego, każdy ucieka, każdy biega, potem kładą się razem, przytulają jak sardynki w puszce. Im bliżej, tym lepiej. I ta chęć do przytulania, chęć do bliskości pozostaje z nimi przez całe życie. Nawet jak są dużymi dzikami, uwielbiają się przytulać, uwielbiają być blisko siebie, lubią swoje ciepło, swoje towarzystwo, są tak bardzo do nas podobne, a jednocześnie tak nadal niezwykłe. Bardzo bym prosił, spójrzmy na dziki inaczej. One nie są dzikie, nie są złe, są dobre, wspaniałe i doprawdy wyjątkowe.